Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w programie Studio Fakty. Dzisiaj rozmawiamy z wicemarszałkiem Dolnego Śląska Grzegorzem Macko. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
I od razu pierwsze pytanie. Tracicie władzę na Dolnym Śląsku, bo sondaże zdają się na to wskazywać.
Władza traci się w wyniku wyborów, wtedy kiedy utraci się zaufanie mieszkańców, wyborców. Wybory są w 2000, no, dzisiaj wszystko wskazuje w 2023 roku, natomiast sondaże, ja myślę, że no, jest to element pewien gry politycznej, który no, pokazuje nastroje, które się kształtują i generalnie my oczywiście robimy wszystko, aby to zaufanie wyborców nie tylko utrzymywać, ale zyskiwać. Te wszystkie projekty, które zawieramy między innymi w nowym budżecie województwa, wskazują na to, że nasze działania są no, takie proobywatelskie, prorozwojowe i absolutnie pewnymi sondażami, które ukazują się w niektórych mediach, raczej się no, w tym sensie nie przejmujemy, że nie uzależniamy od nich naszego funkcjonowania i realizacji tutaj projektów. Nie wiem, jaki dokładnie sondaż pan redaktor ma na myśli, bo są takie, które dają nam dobre wyniki, są takie, które dają nam gorsze wyniki. Jak się wyciągnie średnią, to myślę, że mieszkańcy doceniają to, co dzieje się w ostatnich latach na Dolnym Śląsku.
To prawda. Sondaże pokazują różne opinie, ale jednak tendencja jest taka, że raczej tracicie i mówię tutaj jako o Prawie i Sprawiedliwości również w skali ogólnopolskiej, co ewidentnie widać ten trend. Natomiast jak widzę, pan marszałek w sondaże nie wierzy.
Ja oczywiście wierzę w sondaże, natomiast no, bardziej niż w pojedyncze pomiary wierzę w pewne trendy. To tutaj są różne szkoły, które mówią, jak czytać takie badania opinii publicznej i na pewno no, trendy związane no, między innymi właśnie z tym obniżeniem poparcia w ostatnich miesiącach dla Zjednoczonej Prawicy. One nie są tak, to obniżenie poparcia nie jest tak dramatyczne, jak niektórzy komentatorzy to wieszczą. Oczywiście wiele problemów związanych z sytuacją, czy to międzynarodową, czy z pandemią koronawirusa, na które polski rząd nie ma wpływu, powodują odbicie w nastrojach społecznych. Natomiast uważam, że kiedy tylko uda nam się uporać z czwartą falą pandemii, wtedy kiedy no, tak naprawdę ruszą inwestycje związane z polskim, no miejmy nadzieję, że nie.
A potem piątą, szóstą, siódmą, ósmą.
Wtedy, kiedy ruszą inwestycje związane z Polskim Ładem, bo póki co zostały przyznane pieniądze, teraz są rozpisywane przetargi, realizowane projekty i kiedy te inwestycje ruszą, tak samo ruszy polska gospodarka z kopyta, a tarcza inflacyjna, mamy nadzieję, też pomoże i wszelkie inne działania podejmowane przez administrację w tym, żeby też ceny utrzymać w ryzach. I uważam, że no ten trudny czas, który chyba wszyscy odczuwamy w tej chwili, związany i z pandemią, i z sytuacją, no, można powiedzieć ogólnoekonomiczną, Że ten czas minie, a wtedy nadejdzie odbicie w tych nastrojach, bo pragnę zauważyć, że no, te problemy, o których pan redaktor wspomina, one dotyczą każdego tak naprawdę państwa w Europie i Polska nie jest tutaj samotną wyspą. Wszystkie państwa funkcjonują w ramach pewnego systemu naczyń połączonych, zarówno jeśli chodzi o gospodarkę, jak i właśnie o te stosunki międzynarodowe. No i tutaj, no, mówię, nie jesteśmy samotną wyspą i na pewno te działania, które podejmuje rząd, przyniosą skutki, a mamy nadzieję również, że przyniesie to pozytywne odzwierciedlenie w badaniach opinii publicznej.
Dolny Śląsk też nie jest samotną wyspą, jak wszyscy wiemy, więc pozwolę sobie zapytać, tak jak opozycja pyta, chcecie dogadać się z wyborcami, a nie potraficie dogadać się we własnym obozie, jak to wygląda?
To znaczy nie rozumiem, w jaki sposób pan redaktor tutaj...
No, mówi się, że w koalicji trzeszczy i to już od dawna.
Tak mówi się dokładnie od jesieni 2018, kiedy ją zawiązaliśmy.
To prawda.
W zasadzie przed każdą sesją mówi się, że koalicja trzeszczy, że koalicjanci się nie dogadują, a w praktyce jest tak, że my realizujemy sukcesywnie postanowienia umowy koalicyjnej, którą podpisaliśmy jako Prawo i Sprawiedliwość z bezpartyjnymi samorządowcami i będziemy to realizowali sukcesywnie do końca tej kadencji.
To jak nie trzeszczy, to co robi?
Jestem o tym przekonany.
Ten budżet na 2022 rok to jest element realizowania tego programu. Co jest w nim zawarte?
Ten budżet jest budżetem ambitnym, jest to budżet z różnych względów, także ze względu na wyższe dochody podatkowe, bardziej imponujący niż budżety z lat poprzednich, bo to ponad 1 700 000 000 złotych, z czego no, dobrze ponad połowa, bo ponad 900 milionów jest przeznaczona na zadania związane z transportem, przede wszystkim z transportem kolejowym, no i rzecz jasna też w dużej mierze, w drugiej kolejności z transportem drogowym. Ponad 200 milionów złotych na służbę zdrowia. Regularnie każdego roku tak naprawdę te dwa zadania pochłaniają lwią część budżetu województwa, natomiast w tym budżecie, który mamy zaplanowany, te zadania są o tyle istotne, te zapisy w budżecie są o tyle istotne, że mówią nie tylko o podtrzymaniu pewnej działalności w tych obszarach, ale też o rozwoju, czyli odbudowa konkretnych linii kolejowych, budowa obwodnic i w przypadku na przykład właśnie służby zdrowia to jest też między innymi ponad 80 milionów zapisane w budżecie już na przyszły rok na budowę nowego szpitala onkologicznego, więc
I co jest najważniejsze z tego budżetu?
no, w przekonaniu wielu mieszkańców, z którymi rozmawiamy, zdecydowanie najważniejsze w tej chwili są sprawy związane ze służbą zdrowia, dlatego ja bardzo się cieszę, że no, oprócz tak twardych inwestycji, jak na przykład właśnie budowa nowego szpitala onkologicznego, którą będziemy zaczynać, to mamy też zadania związane między innymi z kształceniem kadr medycznych. To jest dosyć, no nie dosyć, to jest praktycznie w tej chwili kluczowe zadanie które spoczywa może nie w dużej mierze na samorządach czy na samorządzie województwa konkretnie w tym przypadku, no ale my też chcemy dołożyć swoją cegiełkę poprzez wygospodarowanie pieniędzy, między innymi na przykład na stypendia dla pielęgniarek czy ratowników medycznych, którzy chcą się w tych kierunkach kształcić, a następnie pracować w placówkach właśnie tutaj u nas na Dolnym Śląsku. Właśnie na to poświęcamy pieniądze, bo uważamy, że no, możemy wybudować piękne budynki, piękne szpitale i to robimy i mamy na to zabezpieczone pieniądze.
I piękną nową siedzibę?
Ale na koniec jeszcze w tych placówkach ochrony zdrowia powinni pracować też dobrze wykształceni pracownicy. Natomiast jeśli chodzi o siedzibę, rozumiem, że pan redaktor nawiązuje do nowego budynku urzędu, o którym dosyć dużo w ostatnim czasie
Dokładnie jego mam na myśli.
Jest to faktycznie temat, który jest przedmiotem wielu dyskusji w ostatnim czasie, natomiast trzeba mieć świadomość tego, że ten budynek miałby powstać dopiero za kilka lat. To nie jest tak, że ktokolwiek w tym urzędzie będzie budował ten budynek dla siebie. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, urzędnicy, którzy tutaj pracują, są porozmieszczani w różnych budynkach. Infrastruktura Urzędu Marszałkowskiego, który zatrudnia około 1000 osób, jest zupełnie niewystarczająca. I niestety mamy sytuacje, w których no, pracownicy ze względu na warunki pracy no, odchodzą z pracy, dlatego że no, te budynki, które dzisiaj są do ich dyspozycji, te pomieszczenia, które są do ich dyspozycji, no, nie spełniają podstawowych warunków, no, można powiedzieć wręcz BHP. I idąc tym tokiem rozumowania, oczywiście możemy zrezygnować z jakichkolwiek inwestycji w administrację publiczną. Natomiast wydaje mi się, że pewną odpowiedzialnością nas jako samorządowców, jako polityków jest to, żeby wykazywać, że no, jesteśmy też gotowi na podjęcie takich trudnych decyzji, które mają służyć nie nam, tylko tym, którzy będą tu za jakiś czas decydowali o losach województwa. No i przede wszystkim dla urzędników, którzy wykonują ciężką pracę, bo to też, ja rozumiem, że pewnie pewne kontrowersje może budzić, może nie tyle kontrowersje, co w powszechnej świadomości praca urzędników nie jest pracą specjalnie wymagającą, natomiast no, z naszego doświadczenia wynika, że praca urzędników jest pracą też wymagającą, też ciężką i w szczególności wtedy, kiedy pracuje się w takich warunkach, w jakich pracują na przykład urzędnicy w budynku urzędu przy ulicy chociażby Walońskiej, gdzie no w lecie tak naprawdę muszą wychodzić wcześniej z pracy, bo nie ma możliwości zamontowania klimatyzacji, temperatury są bardzo wysokie, w zimie temperatury są niskie, no trzeba wręcz siedzieć w szalikach. No, to są warunki, które
Spartański.
urągają no, powadze, no, nawet nie tyle powadze urzędu, co po prostu urągają no, podstawowym zasadom, które są określone w przepisach. No i właśnie wychodząc jakby naprzeciw tym tym problemom, tym wyzwaniom, no zdecydowaliśmy się na podjęcie takiego działania. No i oczywiście pozostaje kwestia tego, gdzie nowy urząd miałby być umieszczony, za jakie pieniądze, z jakich źródeł miałby być wybudowany. To wszystko jest elementem dyskusji. No, nawet na ostatniej sesji dokonywaliśmy zmian w pewnych koncepcjach związanych ze źródłami finansowania. Nie mamy jeszcze dokładnie ściśle określonej lokalizacji, choć no, pewne typy są, więc dyskusja na ten temat trwa i to tak naprawdę jest jeszcze elementem, który będzie podlegał no, dalszym rozmowom. Więc tutaj nie podjęliśmy jeszcze konkretnych decyzji na temat tego, za ile ten urząd wybudujemy, z jakich źródeł i w którym miejscu, ale rozpoczęliśmy tą dyskusję, bo to jest dyskusja, która prędzej czy później czekałaby. Jeśli nie ten zarząd, to kolejny, a ja pragnę tylko zauważyć, że poprzednie zarządy województwa, też te związane z Platformą Obywatelską, również miały w planach budowę nowego urzędu. Z różnych powodów z tego się wycofywano, natomiast no, my wierzymy, że uda nam się osiągnąć w tej sprawie konsensus. Nie po to, żebyśmy właśnie sobie wybudowali nową siedzibę, a po to, aby zracjonalizować funkcjonowanie dzisiaj no, rozmieszczonych w różnych częściach miasta pojedynczych siedzib, wydziałów, departamentów i tak dalej, bo jest to zupełnie nieefektywne.
Zapytam pana o to, bo jest pan z południa Dolnego Śląska. Jest na ukończeniu już obwodnica Wałbrzycha. Jak pan ocenia realizację tej inwestycji?
Obwodnica Wałbrzycha to jest zupełnie przełomowy projekt dla naszego miasta. Cieszę się, że obwodnica powstaje. Pamiętam, jak wiele rozmów, jak wiele zabiegów było prowadzonych po to, aby te pieniądze na obwodnicę Wałbrzycha pozyskać, aby właśnie ta obwodnica Wałbrzycha miała być budowana z tych funduszy, z których równie dobrze mogły być realizowane inne projekty w skali tak naprawdę całego kraju. I tutaj no, ogromne zaangażowanie ministra Michała Dworczyka, bez którego nie byłoby tych pieniędzy na obwodnicę Wałbrzycha. Podejrzewam, że mogłyby powędrować po prostu na inne zadania w większych miastach, tak jak to często miało na przykład za czasów miejsce rządów Platformy Obywatelskiej, gdzie w szczególności duże miasta były finansowo dopieszczone, a te mniejsze miejscowości musiały czekać w kolejce na wszelkiego rodzaju dotacje. No tutaj oczywiście odmieniono ten stan rzeczy i pieniądze powędrowały, a pragnę zauważyć, że te pieniądze, które zostały przyznane ze środków unijnych, natomiast zostały przyznane przez polski rząd, trzeba też sobie powiedzieć wprost, one zostały jeszcze dodatkowo powiększone o pulę ponad 40, bodajże blisko 46 milionów złotych stricte z budżetu państwa, o czym też często się zapomina. Bez tych pieniędzy budowa obwodnicy w ogóle by nie ruszyła, bo w pewnym momencie była taka sytuacja, że no, były zapewnione pieniądze pochodzące z ze środków zewnętrznych, ze środków unijnych. Były one zapewnione przez polski rząd, natomiast brakowało nie tyle wkładu własnego miasta, bo miasto też ten wkład zapewniało, co brakowało jeszcze puli kilkudziesięciu milionów złotych na odcinek idący przez Szczawno-Zdrój. Mieszkańcy Wałbrzycha wiedzą dokładnie, o który odcinek chodzi.
Wnioskuję, że wolałby pan nazwę może rządówka, dworczykówka niż Europejka?
Nie, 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 no to panie redaktorze, no to już bądźmy poważni, tak?
No tak zrozumiałem pana słowa.
To nie jest kwestia nazwy, tylko chodzi mi o to, że jakby narracja tworzona wokół tej inwestycji, jakoby no gdyby nie Unia Europejska, to w zasadzie wszyscy byśmy, nie wiem, przymierali głodem na południu, jest no, cokolwiek nieprawdziwa, dlatego że ogromny strumień pieniędzy skierowany na południe jest skierowany właśnie decyzją polskiego rządu i nie chodzi mi o to, żeby komukolwiek teraz stawiać pomniki, tylko żeby sobie po prostu uczciwie powiedzieć, czyje to były decyzje i dlaczego tych decyzji przed 2015 rokiem nie było, a po 2015 roku w magiczny sposób zaczęły się dziać, zaczęły mieć miejsce. No, tylko tyle.
Rozumiem, czyli to jest bardziej zasługa rządu? Kogo to jest bardziej zasługa?
To jest zasługa tak naprawdę, powstanie tej obwodnicy to jest zasługa, no oczywiście urzędników miejskich, którzy realizowali, składali wniosek, ale jednak w pierwszej kolejności no, wniosków w skali całego kraju jest składanych dużo i w pierwszej kolejności trzeba powiedzieć, że no, decyzje podejmowane na ten temat są w Warszawie, bo środki europejskie zostają przyznane krajowi i dalej to administracja rządowa decyduje o tym, gdzie te środki powinny być ulokowane, więc no tutaj nie byłoby tej obwodnicy bez decyzji rządu.
Ale
Ówczesnego to trzeba też sobie powiedzieć, bo proces decyzyjny no, był oczywiście długi, skomplikowany, bo to różne źródła finansowania. Natomiast te decyzje uczestniczył w nich między innymi ówczesny wicepremier, minister rozwoju, pan obecny premier Mateusz Morawiecki. Wtedy był wicepremierem odpowiedzialnym właśnie między innymi za kwestię rozwoju. No i tutaj dzięki dobrym rozmowom najważniejszych polityków udało się przekierować te pieniądze właśnie do Wałbrzycha, a nie w inne miejsca. I za to o tym powinniśmy pamiętać, za to powinniśmy być wdzięczni i powinniśmy się cieszyć, że ta obwodnica powstaje właśnie na południu, a nie w tych regionach, które powiedzmy no, są już doinwestowane.
Europejka, kobieta, jak rozumiem piękna, to pewnie też piękna nazwa. Czy pan podziela to zdanie?
No, <laughs> nie będę się na ten temat wypowiadać, bo jest to też, to było pewnym elementem dyskusji, być może nawet czasami żartów. Nie chcę ruszać tego tematu. No, jest to element pewien propagandy, no ale już zostawmy to. Jest taka nazwa, jaka jest. Będziemy jeździli po obwodnicy Wałbrzycha. No, I to jest najważniejsze.
No to będzie malownicza też trasa, bo Wałbrzych to jednak piękne regiony, prawda?
Ja jestem przekonany, że Wałbrzych jest i w ogóle południowa część naszego województwa, w szczególności Wałbrzych, Ziemia Wałbrzyska, Góry Wałbrzyskie, to jest najpiękniejsza część naszego regionu, tej części Polski i dlatego cieszę się, że no, też turyści, którzy będą przyjeżdżali do naszego miasta, będą po prostu mogli no, skutecznie przez to miasto szybko, sprawnie, bezpiecznie przejechać po to, żeby no, zwiedzać nowe miejsca, żeby przejechać właśnie z Zamku Książ do centrum miasta, do innych atrakcji. No i to jest ważne, to z tego się powinniśmy cieszyć, już nie powinniśmy rozmawiać o tym właśnie, jak ta droga się nazywa i tak dalej, bo najważniejsze jest to, że ona po prostu powstanie.
No tak, ja jestem z Wrocławia. No cóż, każdy ma swoje miejsce na ziemi, które kocha ponad wszystko. Proszę Państwa, coraz bliżej święta Bożego Narodzenia. Kilka słów, może jakieś życzenie od wicemarszałka Dolnego Śląska Grzegorza Macko. Słuchamy.
Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałem życzyć Państwu wszystkiego dobrego. No, w pierwszej kolejności przede wszystkim dużo zdrowia na nadchodzące święta, na cały przyszły rok, aby był przynajmniej lepszy od tego, który mija. Życzę Państwu, aby najbliższe święta spędzili Państwo w gronie najbliższych, aby ten czas napełnił Państwa nadzieją i aby w przyszły rok wchodzić z dużą dawką nowej energii, z nadzieją i z tym ciepłem, którym będziemy się wymieniali przy świątecznym stole z bliskimi.
Dużo energii, jak po dobrej kawce, to tego życzę, smacznej kawusi, pięknego oglądania wywiadu, przyjemnego. A naszym gościem był dzisiaj wicemarszałek Dolnego Śląska Grzegorz Macko. Panie marszałku, bardzo dziękuję za naszą rozmowę.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję Państwu.
Cóż, ja mogę się do tych życzeń tylko przyłączyć i zaprosić Państwa już na kolejne rozmowy, które wkrótce na łamach wrocławskich, sudeckich i miedziowych faktów. Bądźcie z nami, jesteśmy na całym Dolnym Śląsku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Rozmowę dla Państwa poprowadził Dariusz Nowakowski.